Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Might Magic 7. Ja jestem Julius Vandelf, jak zwykle będę waszym gospodarzem. W dzisiejszym odcinku zabierzemy się za zadanie dla chciałem powiedzieć, dla mnicha, dla kapłana oczywiście, znaczy dostajemy awans w klasie na kapłana. I w związku z powyższym udajmy się do jaskiń Tidewater. Te groty od wieków były schronieniem dla piratów i wyrzutków społeczeństwa. Czyli dla polityków też. Dobra, przede wszystkim zróbmy sobie tutaj małe przygotowanie, ponieważ tutaj już będą nieco twardsi przeciwnicy, aczkolwiek wciąż to jeszcze nie jest lokacja, w której będziemy mieli jakieś problemy z przeciwnikami, bo to jest generalnie, jak mówię, Might Magic 7 jest tak skonstruowany, jeśli chodzi o lokację, że ciężko stwierdzić, która lokacja jest ciężka, która jest prosta, która jest która lokacja zawiera w sobie trudnych przeciwników, która lokacja jest a która lokacja jest poniżej naszego poziomu. Co to tutaj ten plus 2 do tego, no dobra. Proszę bardzo, lepsza jakość zbroja. Czy to jest... Tak, to jest odczynnik do tworzenia niebieskich mikstur. Bierz to. Złoto też weźmiemy. O, tu już są duchy. Dobra. Ciebie postarzało. Już byłeś postarzony wcześniej. Dobra. Wchodzimy do miejsca.
Gdzieś tu będzie wejście. O! Nie wejście, a ruda. Proszę bardzo. Ruda tańczy jak szalona. Krzyczy, piszczy, to jest ona. Rudą lalę dziś poznałem, z rudą noce są wspaniałe. No, elegancka peleryna plus 7. Dostanie to kto? Wszyscy mamy taką samą pelerynę. No to dostanie to osoba z najniższą krajową klasą pancerza, czyli moja postać. Dobra, i nareszcie idzie na sprzedaż. Dobra. Tutaj trzeba uważać, bo tutaj jest pułapka, na którą jeżeli nastąpimy, to... Ała.
Zrobione.
Dobra. Moc i wytrzymałość plus odporność na ogień, dobra. Dobra. Idziemy dalej. Jak widać, jesteśmy na pokładzie jakiegoś okrętu pirackiego wewnątrz jaskini. Fajnie to zrobili oczywiście, tylko znowu zrobili tak naprawdę, pokusili się o jedną teksturę, może dwie tekstury na loch. Tutaj mam drewnianą teksturę na przykład, mówię w nawiasie oczywiście, znaczy w cudzysłowie drewnianą teksturę. Drewnianą teksturę statku, a reszta to są po prostu jaskinie. O, hello there. Dobra, tu mamy łuk. To jest łuk kompozytowy. Kolejny kompozytowy łuk do kolekcji. Pancerz 1, błagam.
Dobra. Można oczywiście stąd spaść. Myślę, że nas atakują tutaj duchy różnego sortu. O, różdżka nie zauważyłem, proszę bardzo. Uuuu, 1500 za sztukę. No to całkiem, całkiem już różdżka. Jak już mówiłem wcześniej, można oczywiście tutaj zeskoczyć i wpaść w chmarę szkieletów. Co gorsza, szkieletów lordów. Kto oberwał klątwą? Michael. No to już proszę bardzo. Można się oczywiście wydostać stąd. Jeżeli mamy dobrą percepcję, to nam się tutaj oczywiście już wyświetla przejście. Jeżeli nie, to trzeba opukiwać ściany. No na szczęście, jak już mówiłem, mamy percepcję dosyć wysoką i ona ułatwia nam w jakiś tam sposób grę. Percepcja generalnie jako umiejętność nie jest wymaganą. Nie jest wymaganą umiejętnością, ale też nie jest totalnie bezużyteczną. Tak jak na przykład bezużyteczną umiejętnością według mnie jest identyfikacja wrogów. Znaczy, powiem tak, no, jeżeli jesteśmy to całkowitym nerdem Might and Magiców i chcemy spisać sobie wszystkie statystyki wrogów i jednocześnie nie posiadamy internetu, co w latach 90. było dosyć, no, powszechnym zjawiskiem, to jak najbardziej zdolność identyfikacji wrogów jest na miejscu, bo w tym momencie dobrze, dobrze wyszkolona potrafi nam zdradzić informacje o każdym napotkanym przez nas wrogu. A niemniej jednak jest to W obecnej chwili no, identyfikacja wrogów jest bezużyteczna, ponieważ o, wyskoczył sobie. Ponieważ jest internet, możemy sobie sprawdzić, jakie statystyki dane potwory mają. Zresztą, jeśli mam być szczery, to nawet w momencie, muszę się skupić tutaj. Nawet dzisiaj w dobie internetu, moim zdaniem, potrzeba informacji, jaką jest... O kurde. Właśnie zdałem sobie sprawę z jednego, kurde, w tej chwili, że nie mamy...
Zrobione.
Otwieraj to.
Nie mam pojęcia.
Swój zaklęciem przebudzenie. Identyfikacja przedmiotów, identyfikacja wrogów plus 3. No, słabe. No, w dzisiejszych czasach można się naprawdę domyśleć, co robią dani przeciwnicy nam, tak? To nie jest jakoś konieczna wiedza do przejścia gry.
Zrobione.
Mapa wyspy Evermorn, po tutaj przyszliśmy. Prymitywna włócznia. Wiesz co, ty trzymaj tą wazę.
Nie mam pojęcia.
O kurde, takie już fajne fanty są. Jak widzę. Moment, zróbmy sobie tutaj mały porządek. Mapę wyspy Evermorn dajmy tutaj. Dajmy tutaj. No, dobra, powiedzmy. Okej. Fioletowa beczka, oczywiście dla ciebie. Pusta beczka, dobra, tutaj już byłem.
Żółta beczka, celność. Ja się zastanawiam. Dobra, damy tobie. O, chodźże tu. Kurde, skąd on? Nieważne. Dobra, tu jest pusta beczka. Dobra. Zachowaj. Jeżeli się nie wydostanę, to... Ała! Się kurde wróg chyba wkopał w tekstury. Dlatego mnie atakował. Dobra. O Jezu, pawuloniasty. Pawuloniasty, weź sobie się napij.
Na pomoc!
O kurde, dobra, trochę przed ten. Przedobrzyłem trochę. Ała. Ała, ała.
Na pomoc!
Dobra. To wykorzystajmy te butelki z tymi z eliksirami, bo one tylko nam zalegają w plecaku, a no właśnie, mogą pomóc Pawulonowi. No i w ten sposób. A łyknij też sobie manę. Pomożesz, kolego. Dobra, sprawdźmy, czy w ogóle uda mi się wyjść stąd. O, a bez zaklęcia skoku się nie obejdzie. He, he, he.
A chociaż może? Dobra, dobra, dobra. Okej. Udało się. Kurde.
Na pomoc.
Dobra. Nie będę tutaj ten bawił się w szukanie go, bo to, kurde, nie ma sensu. Przepraszam was na chwilę. O Jezu, wybaczcie. O cholera. O cholera. Wybaczcie, bo tutaj...
O.
Dobra. Trzeba uciekać. Nie, chyba będę wyłączał ten telefon w ogóle na czas nagrywania. To kurde. Z drugiej strony no, nie mogę włączyć, bo do mnie mogą z pracy dzwonić w każdej chwili. Jezus. Czekaj, czy ja dobrze mówię? Dobrze jest, dobra, dobra, dobra. Już myślałem, że miałem włączony mikrofon. Okej, dobrze, nic się nie stało. Trochę nas tutaj poharatało, ale no dobra. Okej. Uff, dobra. Chodźmy tu dalej. Gino. Dobra, udało się. Pawulon, jakbyś mógł... Właśnie. Dziękuję. A, bo ty jesteś przeklęty. O kurde, dobra.
I heroizm. Chociaż tu jest za dużo przeciwników już nie ma. A nie, tam jakiś szkielet został on pojedynczy.
Zrobione.
No i mamy, proszę bardzo, skarby.
Nie ma miejsca!
Dobrze. Nie ma miejsca. Co to jest za kij? Dobra. Przedmiot mamy kij. Teraz tak, kurde, on, wróg się gdzieś tutaj, kurde, zatarasował w tych... Oba. Jeszcze raz. Jestem konkurencja. No wyłazić! O Boże. Przydałoby się naprawdę zaklęcie skoku. W najgorszym wypadku po prostu wezmę i to oleję sobie, to znaczy wczytam sobie save'a profilaktycznego. No ale przecież się dało, no kurde. Boże. Ale kurde, twórcy nie przewidzieli.
Na pomoc!
Dobra. Jeszcze raz. Kurde. Psz. Dobra, wiecie co? Nie.
Udało się jakoś, kurde mol. Dobra, w takim razie skoro się udało, zapisujemy. Możemy praktycznie już stąd wychodzić. Mamy to, po co przyszliśmy. Tak naprawdę. Uleczmy Picka. No. Ten okręt jest chyba atrapą. No dobra. To teraz tak, mamy wazę i mamy mapę wysp Evermorn. W związku z powyższym możemy stąd uciekać. I tak. W ogóle to ja tutaj zakończę odcinek. Wyjdziemy tylko z... Boże, nie z Tatali. No, z Tatali. Dobrze, z Tatali wyjdziemy, z Tatali. Będziemy znacznie silniejsi, to ja tutaj wrócę i się rozprawię z tymi trollami. Bo one mnie ostatnio wkurzyły. Dobra. No to tak.
Najbliżej w sumie do kanału w odpowiednim miejscu, tak żebyśmy nie musieli się przebijać przez te labirynty, będzie przy rzece, przy moście. No to chodźmy tam. I tu są kanały. O, aha, o kurde. Mów, że jesteś pod klątwą. Zbyt długo byłeś pod klątwą. Dobra. Wróćmy się do świątyni. Tam zakończę odcinek przy świątyni. W następnym odcinku pójdziemy do kanałów i odbierzemy questa.
Czy potrzebujecie leczenia?
Tak, wylecz go z klątwy. Dobra.
Strzeżcie się!
Ja tutaj zakończę odcinek, moi drodzy. Tak więc ja byłem Julius Vandelf, to było Might Magic 7 i do następnego odcinka. Na razie. Cześć. Zadajemy sobie przy tej studni i tu rozpoczniemy następny odcinek. Na razie, cześć.